Cześć kochani, to Sielska, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam o tych kosmetykach, zarówno jeśli chodzi o pielęgnację, jak i o kolorówkę, które mi się po prostu nie sprawdziły. Zapraszam. Tak, będzie o kosmetykach i do makijażu, i do pielęgnacji, a z racji tego, że będzie pielęgnacja, no to oczywiście trzeba zaznaczyć, mam wrażenie, że podwójnie, że to jest bardzo indywidualna sprawa. Makijaż w gruncie rzeczy też, ale pielęgnacja wydaje mi się, że jednak bardziej. Nawet osoby o tym samym typie cery mogą zupełnie inaczej zareagować na kosmetyk dany. No i tu będzie o tych kosmetykach, które no nie podobają mi się. <laughs> Nie sprawdziły mi się z różnych względów. Żałuję już, że założyłam sweter, bo jakoś tak ciepło jednak jest w tym pomieszczeniu. No ale dobra, nie ma co narzekać, jedziemy z tym, zaczynamy. I zaczniemy od pielęgnacji i ja przyznaję, że będę troszeczkę narzekać na kosmetyk, którego już u siebie nie mam, bo pomimo tego, że mi się nie sprawdził i nie byłam fanką i nie zachęciłabym nikogo, żeby po niego sięgnąć, to jednak go wykończyłam. <laughs> Bo nie był jakiś taki bardzo, bardzo tragiczny, ani mnie nie uczulił, ani nie dostałam żadnych plam, ani nie szczypał w oczy. I z racji tego, że go wykończyłam, a ostatnio nie mam w zwyczaju chowania pustych opakowań, nie kręcę dla Was denek kosmetycznych, jeśli chodzi o pielęgnację, więc wyrzucam od razu te opakowania. Z reguły informuję Was tylko na Instagramie, w moich stories, że coś skończyłam, czy mi się to podobało, czy nie podobało i tak dalej. I pudełko idzie do kosza, a kosmetykiem, o którym teraz chcę powiedzieć, przełączyłam się na stronę, bo nie chcę, wiecie, pomylić żadnej nazwy. Zdjęcie i tak Wam tutaj zaraz wrzucę na ekran. Jest to lekka emulsja odmładzająca z SPF 50 marki Bandi Cosmetics. Moi drodzy, zapowiadało się bardzo fajnie, bo z racji nazwy lekka emulsja, no to jest coś dla mnie, dla mojej cery mieszanej, prawda? Kosmetyk, który da mi wysoką ochronę, ale nie będzie leżał ciężko, nie da mi zbyt dużej ilości nawilżenia, bo od tego mam kremy. Ja zwykle SPF kładę na krem nawilżający jeszcze na dzień oczywiście. I jak zaczęłam korzystać z tego kosmetyku, to wydawał mi się super, bo rzeczywiście pomimo tego, że konsystencja wydawała się bardzo bogata i gęsta i tłusta, to jednak pięknie się nanosił na twarz, pięknie się wchłaniał i leżał bardzo lekko i nie było tej tłustej powłoki, tego tłustego filmu. I wszystko było super do momentu, jak zaczęłam na niego nakładać makijaż, ponieważ to jest ten typ kosmetyku, niestety, który bardzo się roluje pod makijażem i nieważne po jaką metodę, znaczy jakiej metody aplikacji podkładu użyłam, czy były to dłonie, pędzel, gąbka. I tak musiałam sobie później takie, wiecie, niteczki kremu z SPF ściągać z twarzy razem z podkładem. Więc zawsze przed nałożeniem, później się nauczyłam szmatką, jakąś ściereczką, ręczniczkiem, starałam się usunąć ten krem, a i tak zawsze później przy aplikacji, czy to korektora, czy podkładu właśnie miałam te niteczki, rolowało się to wszystko. No nie sięgnę po niego kolejny raz, bo chociaż nie codziennie noszę makijaż, to jak go noszę, to lubię, żeby on się aplikował bezproblemowo, a niestety ten krem sprawiał, że tak nie było, a na rynku nie brakuje dobrych kremów z wysoką ochroną przeciwsłoneczną z drogerii, które robią co mają robić, są świetne dla mojej cery, które lubię, a jednak nie sprawiają, że męczę się przy aplikacji podkładu. Więc ten krem z Bandi dla mnie jednak nie. Mam teraz coś, co jest jeszcze gorsze. <laughs> I znowu formuła jest super, to jest krem, który pięknie się wchłania, z tym, że tutaj jest więcej tego nawilżenia. Znowu mówimy o kremie z SPF, z ochroną przeciwsłoneczną. Tutaj jest więcej nawilżenia niż w tym kremie od Bandi, więc ja tutaj korzystam z tego kosmetyku jako kremu nawilżającego i SPF w jednym. Już nie muszę niczego nawilżającego pod niego kłaść. I słuchajcie, nie wiedziałam, że to możliwe, ale roluje się pod makijaż jeszcze bardziej, więc ja dzisiaj nałożyłam makijaż bez kremu z filtrem i później po nagrywaniu będę zmywać twarz i dopiero później będę nakładać to wszystko jeszcze raz, bo jest naprawdę bardzo, bardzo źle. I mowa tutaj tym razem o La Roche-Posay. To jest ich seria Cicaplast. I teraz nie wiem, czy to jest po niemiecku, czy po francusku. Z witaminą B5 na pewno jest. <laughs> I z SPF 50. A to jest bardzo przyjemny, słuchajcie, kremik. No tak jak powiedziałam, dosyć gęsty, dosyć bogaty, za dużo nałożyłam. Muszę go wytrzeć, bo mi się nie chce tego rozsmarowywać. Nawilżający intensywnie, ale nie tłusty, przyznaję. Jest bogaty, ale nie bardzo tłusty. Czy on pachnie? Ma ten taki typowy zapach kosmetyków z filtrami przeciwsłonecznymi, to mi nie przeszkadza. To jest też oprócz tego pantenol w 5% stężeniu, jest cynk, jest coś po francusku, czego nie jestem w stanie przeczytać. No to jest krem i ochronny, i naprawczy i jego formuła jest super. Natomiast fakt, że się roluje przeokropnie, tak jak mi przeszkadzał ten od Bandi i już wtedy No, korzystałam z niego, ale tak jak powiedziałam, to nie było przyjemne doświadczenie. Tak tutaj, chociaż jest go tutaj sporo, to zastanawiam się, czy go komuś nie oddać. Komuś, kto nie nosi makijażu na co dzień na przykład. Albo komuś, komu to rolowanie nie będzie aż tak bardzo przeszkadzać, a może u kogoś się to tak rolować nie będzie, nie wiem. Może to jest kwestia mojej karnacji, mojej skóry, tego egzemplarza, tego typu. I sięgnąć po coś innego, bo wkurza mnie jeszcze bardziej. Jest jeszcze większy problem, jeśli chodzi właśnie o to zbrylanie się, więc nie. No i teraz przechodzimy, moi drodzy, do kolorówki. Przyznaję, że tutaj jest tak, no jest kiepsko. Jest kiepsko. Zacznijmy od bronzera marki Lovely. I przyznaję, że jeśli chodzi o kolorówkę dzisiejszą, to właśnie skupimy się na kosmetykach tej marki, bo kupiłam ostatnio kilka, no jakiś czas temu, no nie ostatnio, tak, <laughs> ale te kosmetyki trochę już u mnie są. I niektóre egzemplarze bardzo długo testowałam, bo tak byłam, tak nie do końca wiedziałam. Były dni, że mówiłam sobie, nie jest aż tak źle, a były dni, kiedy rzeczywiście było strasznie. No i jednak końcowy efekt jest taki, że nie podobają mi się na przykład ten bronzer od Lovely, to jest ich Highschool Star Face and Body Bronzer. Taki lekko słodki zapaszek, to jest satynowy bronzer do twarzy i ciała o aksamitnej formule. Nadaje efekt skóry muśniętej słońcem, iza. O naturalnym wyglądzie. Wiecie co, on jest zbyt ciepły na mnie. Jest tutaj drobina, przyznaję, że ona nie jest duża i nie jest bardzo irytująca, natomiast ja bym nie powiedziała, że to jest satynowy bronzer. Satynowy bronzer to jest to, co mam dzisiaj na sobie. To jest bronzer marki Milani. Czy jestem w stanie go teraz wyciągnąć bez robienia wielkiego hałasu? To jest bronzer marki Milani, który się nazywa Silky Matte. I to rzeczywiście jest bronzer, który w opakowaniu wygląda na matowy, natomiast na twarzy pozostawia taki bardzo naturalny, satynowy właśnie efekt. To jest bronzer rozświetlający. Nazwijmy rzecz po imieniu, który jest ciepły. I jeszcze tego typu kosmetyk latem, kiedy jestem opalona, może by i na mnie działał, gdyby nie był taki jasny. Natomiast no ja nie opalam się w jakiś intensywny sposób, bo jednak te filtry przeciwsłoneczne nakładam gęsto i często, no ale jednak trochę się opalam i wydaje mi się, że ten kosmetyk byłby wtedy na mnie niewidoczny. Teraz jest dla mnie, jeśli chodzi o odcień, ok, natomiast jest za ciepły. Nie chcę powiedzieć, że w taki intensywny, irytujący, pomarańczowy sposób, ale no ja jednak wolę, żeby ten bronzer był neutralny. Może się skłaniać troszeczkę w stronę ciepła. No on jest taki oliwkowy. No nie wiem, no nie jest to mój odcień, nie wyglądam w nim dobrze. I też jest rozświetlający, z drobiną, nie jest wcale satynowy. I powiem Wam, że jeszcze aplikacja jest taka, Nie tyle, że problematyczna bardzo, ale nie mogę sobie tak frywolnie z nim postępować, jak postępuję sobie z innymi kosmetykami, które lubię i które mi się sprawdzają, bo z racji tego mi się wydaje, że ja jednak nakładam ten bronzer na nieprzypudrowany podkład, a nie lubię pudrować podkładów na boku twarzy, ja tylko utrwalam sobie podkład tutaj w okolicy strefy T, w okolicy nosa, tutaj chodzi o boki zwłaszcza i troszeczkę tutaj policzki, brodę i obszar między brwiami. Lubię, jak podkład naturalnie wygląda na bokach twarzy i nie chcę go przypudrowywać po to, żeby nakładać ten bronzer, który i tak średnio mi się podoba, jeśli chodzi o jego wykończenie i odcień, więc muszę uważać, żeby on się nie przykleił za bardzo w jednym miejscu, bo później ciężko jest go rozblendować. No nie jest to bronzer dla mnie. Drogeria ma o wiele fajniejsze bronzery, które super wyglądają na mojej karnacji, jeśli chodzi o odcień i bardzo przyjemnie się z nimi pracuje. I rzeczywiście mają fajny, satynowy, lekko lśniący blask. Mowa na przykład o Physicians Formula Butter Bronzer. Jedne z najlepszych bronzerów, jakie są w ogóle na rynku, więc nie ma o czym mówić. Dwa pudry. Sięgnęłam po dwa pudry. Jeden jest z tej kolekcji właśnie Back to School, czyli Popular as Me Mattifying Pressed Powder. I może od niego zaczniemy właśnie. To jest puder matujący, prasowany, transparentny. I rzeczywiście wygląda na bardzo lekki i przyjemny w użyciu. Ja chciałam coś, co będę mogła nosić w torebce. Wiecie, takie na lekkie poprawki w środku dnia, jakbym się gdzieś koło nosa za bardzo wyświeciła, no to wiecie, nawet puszkiem, czy małym pędzelkiem, czy nawet palcem, słuchajcie. Ostatnio zauważyłam, że można, jeśli chodzi o prasowane pudry, troszeczkę sobie tam to wszystko poprawić, zebrać sebum, później palcem ładnie puder doklepać i jest ok. Ten puder przede wszystkim tak, matuje zaraz po aplikacji, bo ja próbowałam z niego korzystać jako puder właśnie do poprawek w ciągu dnia, ale też do utrwalania po prostu makijażu. Do utrwalania absolutnie się nie sprawdza, bo on tego podkładu nie utrwala. Tam wszystko jeździ mi na twarzy, bardzo szybko się wyświecam. Bardzo. Właściwie ten puder to jest matujący, tak jak powiedziałam, zaraz po aplikacji, a później błyszczy się masakrycznie, gdziekolwiek bym go nie nałożyła i chociaż po aplikacji wygląda fajnie, lekko i tak, no niewidoczny jest, widzicie, ja tutaj nabieram na palucha znaczną ilość i on wygląda lekko i jest przeźroczysty i takie aksamitne, fajne wykończenie ma, pod palcem oczywiście, bo wykończenie, jak już żeśmy ustalili na początku, ma matowe, to po godzinie już wygląda ciężko i tak leży na tej twarzy i bardzo mi się nie podoba. I jeśli chodzi o poprawki, to też oczywiście się nie sprawdza, bo ja go nakładam, a po 15 minutach już o tym macie, który jest w nazwie, Można zapomnieć, więc to nie jest dobry puder matujący. Dobry puder matujący z drogerii ma na przykład Essence, nie pamiętam, jak on się nazywa. To jest też takie plastikowe opakowanie, puder prasujący, biały, o wykończeniu przeźroczystym, czyli transparentnym. Ma chyba różowe napisy. Bardzo fajna opcja. Też bardzo atrakcyjna cenowo, ale robiąca co ma robić. Tutaj mi się kompletnie to nie sprawdziło. I sięgnęłam też po kolejny puder matujący. Tym razem ma być ultra matujący, bo to jest Ultra Matte Skin, puder bambusowy, Sweet Kissing Powder. Bardzo słodko pachnie, tak plastikowo słodko. <laughs> To jest transparentny, matujący puder prasowany do twarzy, zawiera ekstrakt z pędów bambusa, który silnie absorbuje nadmiar sebum. I przyznaję, że tu jeśli chodzi o matowienie cery, jest troszeczkę lepiej. Ja sięgnęłam po ten puder bambusowy, ponieważ bardzo lubię puder bambusowy z Eveline, z taką zieloną, to jest chyba seria z zieloną nakrętką, seria Wonder Match, z tym, że tu mówimy o pudrze sypkim. Chciałam znowu mieć coś matującego, tak na wszelki wypadek, gdyby to nie wypaliło. Chciałam mieć coś matującego do torebki właśnie, z tym, że no on jest tutaj ubrudzony troszkę, bo wkładałam w niego też gąbkę, aplikowałam go gąbką też wilgotną na twarz. On wytrzymuje dłużej w macie na mojej twarzy, ale też nie na tyle, żebym uznała ten kosmetyk za godny uwagi. Żebym go mogła polecić, żebym stwierdziła, że to jest sukces, rzeczywiście mogę go nosić w torebce do poprawek, mogę nim utrwalać makijaż, jest o wiele lepiej niż w pudrze z tej serii Back to School, natomiast i tak nie jest ok. A mówimy o tej mojej cerze i nadmiernym wytłuszczaniu się czy wyświecaniu się teraz w okresie, kiedy tak naprawdę ta moja strefa T, która z reguły się przetłuszcza, ja przypomnę, mam cerę mieszaną i właśnie to w strefie T mam problem z sebum, to moje sebum nie jest jakieś takie nadwyraz agresywne teraz, nie za bardzo się przetłuszczam, bardziej ta moja cera idzie teraz w kierunku normalnej, muszę bardziej dbać o nawilżenie, sięgać po gęstsze, po bogatsze formuły, a i tak te dwa pudry nie dają sobie rady, więc w okresie, kiedy naprawdę tego matu i wysuszenia potrzebuję, czyli latem, no wieszczę tutaj porażkę i to wielką, więc nie, to nie jest coś, co się mi sprawdziło, więc nie. Tutaj kosmetyk, który testowałam bardzo długo, bo ja lubię kremowe formuły i mowa tutaj oczywiście o High School Crush Blusher, znowu marki Lovely. Ja lubię kremowe róże. Zdecydowanie wolę niż te pudrowe, a mamy jeszcze opcję płynną, więc lubię kremy, taki jest ranking: kremy, płyny i potem dłuższa przerwa i pudry. <laughs> Lubię to wykończenie, lubię ten naturalny, delikatny blask, który często mają. Ja mam tutaj odcień, nie pamiętam jaki.
Ale mówiłam chyba o... To jest róż w sztyfcie o kremowej formule, ale tutaj oczywiście na naklejce był odcień, chyba w kosmetyczce miesiąca go pokazywałam i tam odcień jeszcze pamiętałam, bo dopiero co po te kosmetyki sięgnęłam. Bardzo fajny odcień, bo to jest taka różowo delikatnie brzoskwinka. Bardzo fajna formuła w tym sensie, że pomimo tego, że to jest sztyft, to nie jest to tępy kosmetyk, nie ma problemu z aplikacją jego, bo są czasami róże w sztyfcie, które jednak sprawiają, że trzeba je porządnie najpierw na przykład rozgrzać pod palcem albo właśnie na dłoni, żeby ta formuła się troszeczkę poluzowała i ładnie nałożyła na policzek. Tu tego problemu nie ma, z tym, że ja jednak i tak preferuję pędzelkiem po prostu tutaj sobie miziać albo właśnie na dłoń go nakładać i stąd ten produkt zbierać. Rozpuszcza mi makijaż poniżej, nawet jak jest to podkład przypudrowany, bo tak też próbowałam. Niestety zbiera mi produkt. Nie wygląda mega tłusto i nie jest mega tłusty, to trzeba przyznać. Odcień jest piękny, aplikuje się pięknie, natomiast widzę, że jak nie zaraz po aplikacji, kiedy podkład jest nieprzypudrowany, to po 2-3 godzinach widzę, że to jednak wszystko poniżej. No prześwituje moja skóra, widać, że pod różem nie ma podkładu, więc nie. Nie, wiem, że wielu osobom się ten kosmetyk sprawdza, ja nie należę do nich i nie. A, i jeszcze mamy <sighs> Subject Me Eye Topper. To jest to trio toperów do oczu i musicie przyznać, że one wyglądają spektakularnie. Są bardzo mięciutkie pod palcem, są bardzo przyjemne, natomiast są bardzo rozczarowujące, jeśli chodzi o ich performance i jeśli chodzi o to, jak wyglądają na oku. Tutaj jest blask, znaczy oprócz tego, że jest bardzo drobno zmielona drobina rozświetlająca, którą ja doceniam, są jeszcze takie pojedyncze, większe drobinki brokatu. Po co? Nie wiem, bo jest ich na tyle niewiele, że jak się je nałoży na twarz, znaczy nie na twarz, przepraszam, na oko, na powiekę, która jednak jest częścią twarzy, więc trochę nie do końca się myliłaś, ale trzeba być precyzyjnym. <laughs> Jak się nałoży te topery na oko, to to wygląda tak, że jest tak delikatnie lśniąca powieka i tu i ówdzie pojawia się brokacik, którego jest na tyle niewiele, że wygląda to w efekcie końcowym, jakbyście blendowali ten błyszczący cień pędzlem, którego wcześniej używaliście do cienia brokatowego i on się nie do końca wymył i macie takie resztki takiego nie wiadomo skąd brokatu, który się przyczepił do powieki i tam siedzi. Jak już jest drobina tego rozmiaru, to niech jej będzie więcej, żeby to było spójne, żeby to wyglądało rzeczywiście jak powieka oprószona drobinkami, a nie wiecie, trzy drobiny na krzyż. I nieważne, ile z tego oczywiście ci nie nałoży, bo tych drobin, tak jak powiedziałam, naprawdę jest niewiele, więc żeby mieć tak w miarę spójny wygląd, to trzeba tego bardzo dużo nawalić, co sprawia, że wygląda to ciężko, nieładnie i kredowo.
Ja jestem fanką delikatnego blasku. Ja nie muszę mieć na co dzień takiego, wiecie, cienia na powiekach, nie musi mi się to wszystko skrzyć, to nie musi być poziom turbopigmentów. Doceniam na co dzień, kiedy wychodzę na zakupy, delikatnie lśniący, nawet satynowy blask. Te cienie są bardzo liche. Są bardzo liche. Naprawdę tak jest, wiecie, no o tyle, o ile. I to jeszcze byłoby ok, bo na pewno znajdą się amatorzy takiego blasku, stwierdzą: Iza, co ty bredzisz, wygląda to elegancko, subtelnie i mi się te drobinki pojedyncze tu i ówdzie podobają. I to jest ok, prawda? Nie wszystko musi się wszystkim podobać. Jak to się mówi, każda potwora znajdzie swojego amatora, natomiast one u mnie strasznie włażą wszędzie. Strasznie się zbierają i to bardzo szybko, więc ja muszę je kleić na klej pod brokat, żeby nawet ten lichy blask jako tako utrzymać. Gra nie warta świeczki moim zdaniem, bo wolę sobie po prostu powiekę delikatnie rozświetlić, tak jak powiedziałam, delikatnie rozbłyszczającym satynowym cieniem, że ta powieka lśni takim zdrowym, nawilżonym, takim zdrowym blaskiem nawilżonej cery, a nie muszę dodatkowo kombinować. Wiecie, jak robię naturalny, taki lekki makijaż, to też zależy mi, żebym ten makijaż mogła wykonać szybko. Kiedy muszę się bawić w dodatkowe utrwalanie takiego, wiecie, lichego, no nie lichego, bo to jest takie bardzo negatywne słowo, takiego delikatnego blasku, nie chce mi się. Więc nie sięgam po te cienie, ta drobinka mnie irytuje. Mówię o tej dużej drobinie, wiecie, trzy drobinki na krzyż. Ten blask jest taki naprawdę, naprawdę no rozczarowujący, bo nawet jak się trzyma tą paletę w ręku, to sobie człowiek myśli, no może nie metaliki, ale będzie blask mokrej powieki. Nie, nie, jeszcze na palec jak się nabiera ten cień, to jest ok, natomiast później jak się go aplikuje na powiekę czy na skórę, jak się robi swatche, to jest bardzo, bardzo tak okej, bez szału. No nie, nie, nic mnie tutaj nie <laughs> zachwyciło. Kłamię. Tak, wiecie, żeby zakończyć ten filmik pozytywnym akcentem, mała rzecz, ale cieszy. Słuchajcie, tam w tej ofercie Lovely, jeśli chodzi o tą Back to School kolekcję, mają dwa olejki do ust. I tam są w środku jakieś kamyczki w tym moim. Nie pamiętam, czy w tej drugiej opcji smakowej też tak było. No tu mam jakieś kamyczki i ja mam tą opcję Mint Lip Oil. To jest fenomenalny olejek do ust. Kiedy się robi tak jak teraz, czyli w domu jest ciepło, bo jest ogrzewanie centralne włączone i to powietrze jest suche, na zewnątrz jest zimno i wiatr, i śnieg, i te usta, wiecie, już same nie wiedzą, co mają zrobić, żeby nie popękać, nie wyschnąć i nie krwawić. Olejki to jest coś, co mam wszędzie, czy to w samochodzie, czy w kieszeni kurtki zimowej, czy w torbach różnego rodzaju. Więc mam ich sporo, pokazywałam Wam ostatnio w filmiku olejek do ust marki Pierre René.
Tamten ma pigment, ten jest bezbarwny, ten jest gęstszy, taki bardziej odżywczy i też trochę, można powiedzieć, ochronny, bo jednak pokrywa usta grubszą warstwą, tak fajnie na nich siedzi. Do tego jest ten delikatny posmak słodkiej mięty. Bardzo fajna opcja. Bardzo, on się nazywa w ogóle Good Vibes Mint Lip Oil. Super jest. I wiecie, ten taki rolon zwany z kuleczką. Mi się przypomina, jak kupowała mi mama pierwsze błyszczyki, wiecie, jak byłam kilkuletnim dzieciakiem i był taki, wiecie, makijaż dla dzieci, czy perfumy takie właśnie w kuleczkach. Tak mi się kojarzy z dzieciństwem. Bardzo fajny olejek i może niewielka rzecz, ale tak jak powiedziałam, cieszy, więc żeby zakończyć ten filmik, to z pozytywnym akcentem, to serdecznie polecam. Dobrze, moi drodzy, kończymy na dzisiaj. Ja się już z Wami żegnam. Koniec tego marudzenia. W środę będzie o wiele pozytywniej, ponieważ będą ulubieńcy miesiąca, będzie i pielęgnacja, i kolorówka. Będzie jakoś tak, wiecie, weselej. <laughs> Zapraszam Was serdecznie, a za dzisiaj Wam już dziękuję. Do zobaczenia. Na razie. Pa!